Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed niedzielnym meczem z Legią Warszawa. W pierwszej części jest z nami bramkarz W K S-u Matus Putnocky. Zachęcam do zadawania pytań.
Może ja zacznę.
Proszę.
Matusz, mam pytanie do Ciebie, tak rzuciłem okiem na statystyki. jedenaście meczów przeciwko Legii zagrałeś w bramce, tylko jedno zwycięstwo. Spektakularne, bo trzy zero, prawda, dla Nenada Bjelicy. Powiedz mi, czy czujesz się, że masz jakieś porachunki takie z Legią? Prestiżowe, osobiste?
Porachunki, no wiem, że ta statystyka nie jest e, dla mnie dobra, ale jak już patrzyłem na te statystyki, to nie, patrzę do przodu i chcę się skupić na tym meczu, chcemy, chcemy, żebyśmy wygrali i, i tyle, żebyśmy tą serię podtrzymali.
Grałeś w Lechu, mecze z Legią miały taki szczególny charakter, prawda? To czułeś na pewno. Tutaj też czujesz w szatni, że, że jest tak samo? Ta temperatura przed meczem jest podobna do tej w szatni poznańskiej przed meczem z Legią?
No tak, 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 jest podobna, bardzo podobna. Jak byłem w Ruchu na przykład, to też było tak podobnie. No, na, na Legii muszę powiedzieć, że każdy zespół, zespół inaczej, inaczej się trochę, trochę inaczej przygotuje i ta motywacja jest sama, sama o siebie jest większa i, i myślę, że nikomu nie trzeba mówić, że przeciwko komu gramy i myślę, że w głowie to jesteśmy nastawieni, że musimy zrobić maksimum.
Mhm. Zanosi się tutaj na, na rekord frekwencji. Ty jesteś nieliczny, jednym z nielicznych piłkarzy w Śląsku, którzy grali przeciwko takiej dużej publiczności. Nawet ten mecz z Legią trzy zero to było chyba trzydzieści sześć tysięcy w Poznaniu. Powiedz, jak, jak na ciebie wpływa taka frekwencja? Ona ma jakiś wpływ? Ponad trzydzieści tysięcy ludzi na stadionie. Jak człowiek wtedy reaguje?
No, lepiej się gra, muszę powiedzieć. Lepiej się gra, ta atmosfera zawsze jak jest dobra, to podnosi trochę, trochę adrenalinu więcej i lepiej się gra zawodnikom, to muszę powiedzieć. Grałem, grałem już w mecze, jak było pięćdziesiąt tysięcy, czyli to dla mnie nie jest jakaś nowość albo jakoś, że, że miałem coś, coś się stresować albo coś innego. To nie, biorę to na spokojnie, cieszę się, że jest taki interes od, od kibiców i mam nadzieję, że przyjdą co najwięcej.
Mhm.
Czy wy jakoś przed tym meczem z Legią większy nacisk kładliście na grę w defensywie, na przygotowanie się bardziej defensywne do tego meczu? Bo wszyscy wiemy, że Legia potrafi być groźna w, w ofensywie i tych bramek troszkę potrafi strzelić.
Nie, przygotowaliśmy się tak jak do, do wszystkich, wszystkich meczów, chociaż w głowie mamy, mamy, jesteśmy nastawieni tak, że trzeba będzie więcej zrobić w defensywie jak w innych meczach, bo bo Legia ma, ma bardzo dużą, dobrą ofensywę i te przejścia do ofensywy są, są bardzo dobre, czyli wiemy, że, że będziemy tam musieli się starać zrobić co najwięcej.
Ten mecz i te dwa następne po tym może was tak zdefiniować jako drużynę, co, o co wygracie w tym sezonie, bo to będą mecze z czoło-, czołowymi drużynami już w Polsce.
Ja myślę, że nie. Jest jeszcze długi sezon, żeby, żeby te dwie, trzy mecze okazali, że o co będziemy grać. Myślę, że jesteśmy na dobrej, dobrej drodze i do tej pierwszej ósemki i potem, potem później się okaże, że, że o co będzie nas stać i zobaczymy. Nie chcę teraz już oceniać, jak, jak, jak jest, jak będzie. Zobaczymy.
Czyli cel jest cały czas ten sam. Najpierw pierwsza ósemka, a dopiero potem się zobaczy, co dalej.
Tak.
Okay, dziękuję.
Proszę, Jakub Guter, Gazeta Wrocławska.
A wy czujecie się faworytem tego meczu? No bo jesteście liderem, wygraliście pięć ostatnich meczów, no to jakby liczby mówią, że, że to nie Legia jest faworytem, tylko tak trochę przekornie, może nie przekornie, że to właśnie Śląsk będzie w niedzielę faworytem tego meczu. Dopuszczacie do siebie takie myśli? Czy, czy to jednak cały czas łatwiej jest mówić, że to, że to jest Legia faworytem, żeby tą presję zdjąć? Czy, czy bierzecie to na klatę i wiecie, że, że to wy możecie wygrać i że to wy tutaj jesteście na, no na górze tak naprawdę?
Myślę, że na papierze na pewno Legia jest faworytem, to muszę powiedzieć z, z respektem i, i okaże się wszystko na boisku, kto, kto będzie w lep-, lepszej dyspozycji. My na pewno jesteśmy dobrze przygotowani i mamy dobrą serię, którą chcemy podtrzymać, ale faworytem nie, my tak nie będziemy, że jesteśmy my faworytem. Wiemy, że, e, że Legia, Legia jest zespół bardziej doświadczony i z tego, z tego wychodzimy tak, że, że bardziej się staramy podchodzić do tego, że jest Legia faworytem, ale jakoś nie skupiamy się na tym, bardziej na siebie i zobaczymy, co mecz pokaże.
Matusz, niepokoją Cię te statystyki Jarka Niezgody? Pięć ligowych meczów ostatnich, w każdym strzelał gola. Dla Ciebie to jest takie ostrzeżenie, że może być gorąco pod bramką?
Hmm. Wiem, że to jest dobry napastnik, do, dobre, dobre, ma dobre ustawienie, wie zachować spokój w tych, w tych uderzeniach czy jakichś sytuacjach, to wiemy i będziemy się starać, nie tylko ja, wszyscy, wszyscy w zespole bronić dobre, aby, aby my tą bramkę nie dostali, ale jakieś, żebyśmy się strachowali, jakieś, żeby nam strzelił bramkę, to nie, no, strzelić może każdy i, i I mi jak miałem zespół dobry, to jak widać, że napastników, którzy w drużynie każdy strzela bramki, czy obrońca, czy, czy, czy napastnik, to tak może być i w tym, w tym meczu z Legią.
A to jest tak, że ty analizowałeś jego grę, jego sposób zachowania się w tych ostatnich meczach, teraz chyba mecz nie.
Nie. Nie, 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 nie skupiałem się na... Zawsze jestem tak e, przygotowany, że nie skupiam się na jednym zawodniku. Oczywiście powiem sobie, ten ma dobry strzał, ten ma dobre uderzenie głową, ale tak, żeby analizowałem, co robi w danych momentach, to nie.
Mhm.
Matusz, w każdym meczu dotychczasowym we Wrocławiu w tym sezonie traciliśmy bramkę. Gdzieś analizowałeś to, zastanawiałeś się, z czego to wynika, że mimo że gramy na swoim stadionie, to zawsze rywale w jakiś tam sposób albo z rzutu karnego, albo, albo z akcji strzelają.
No, no tak, no jest ważne, zawsze analizujemy bramki stracone i u siebie, no jest po prostu tak, ale myślę, że jest ważne, co zrobimy po tej bramce, jak dostajemy, że jest ważne, że jak zareagujemy i myślę, że bardzo dobrze reagujemy. Już parę razy odwróciliśmy wynik spotkania i to jest, myślę, że bardzo ważne.
Jak pan ocenia brak w tym meczu kapitana i Michała Chrapka?
Na pewno jest to dużo, duża strata dla nas, ale myślę, że, że trenerzy tam, tam przygotują e, drugich zawodników, e, na pewno, na pewno każdy wie, wie, czeka na swoją szansę i myślę, chłopacy wiedzą, że, że muszą dać ze siebie wszystko, aby, aby w tym meczu zdobyć jakieś punkty. Ale myślę, że damy radę.
Okej.
Jeszcze zapytam, Matusz, udało się w Gliwicach po raz piąty w tym sezonie zachować czyste konto, chociaż tam dużo szczęścia było w pierwszej połowie. Zwracasz gdzieś na to uwagę? Cieszą cię te, te mecze, gdzie jest na zero z tyłu, czy, czy totalnie nie ma, nie ma to znaczenia?
Tak, muszę powiedzieć, że Wojtek, Wojtek bardzo dobrze bronił w tym meczu. Dostałem dobre statystyki, to na pewno i jego interwencje mnie zaliczyły. <laughs> Ale no, na pewno buduje to jakieś takie pewność siebie, czy nie tylko mnie, ale cały, cały zespół. To potem myślę inaczej, inaczej ogląda i ta analiza jak mamy. Na pewno to wzbudza, wzbudza trochę respektu też u drugiego zespołu, że nie, nie traci się dużo bramek. Ale jak mówię, pewność siebie trochę rośnie i, i to jest, to jest dobre.
Zdarzył ci się kiedyś w karierze taki mecz, że twoja drużyna zagrała na dwóch bramkarzy?
No były parę takich meczy, ale teraz nawet nie wspominam jakie, jakieś mecze. Dawno takiego meczu nie zagrałem, jak zagraliśmy w, w Gliwicach, trzeba powiedzieć, no sobie. I to myśmy sobie w meczu w szatni też powiedzieli, że no, ta pierwsza połowa nie była w naszym wykonaniu dobra, ale w drugiej zupełnie inaczej graliśmy i to było widać od razu.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?